Zabrzańskie Liceum Plastyczne otworzyło swoje drzwi dla tych, którzy zamierzają podjąć naukę właśnie w tej szkole. Interesujących kierunków jest kilka.
W Liceum Sztuk Plastycznych uczymy nie tylko przedmiotów ogólnokształcących, jak w każdym liceum, ale uczymy także przedmiotów typowo artystycznych, takich jak rzeźba, takich jak rysunek i malarstwo, ale dodatkowo, i to ta wartość dodana naszego liceum, to możliwość uzyskania kwalifikacji w zawodzie plastyk, w zawodzie w aranżacji wnętrz, projektowaniu graficznym i fotografii artystycznej.
Jakie trzeba posiadać umiejętności, żeby zostać uczniem zabrzańskiego plastyka?
Trzeba coś potrafić, bo jeżeli nie potrafimy naprawdę nic, to będzie ciężko przejść przez tą szkołę. Natomiast nie trzeba być matejką, żeby się tutaj w szkole uczyć. Wystarczy mieć to coś, tak? I po to są kursy przygotowawcze, które organizujemy w szkole. Informacja o tych kursach jest na naszej stronie internetowej i na naszym fanpage'u na Facebooku, żeby przyjść i zobaczyć, co rzeczywiście w nas siedzi. Mówię o młodych, młodych ludziach, o ósmoklasistach, siódmoklasistach. Nasi nauczyciele ocenią, czy taka osoba jest w stanie sprostać naszym wymaganiom. Żeby się dostać do szkoły plastycznej w Zabrzu, zresztą tak jak do każdej szkoły plastycznej w Polsce, trzeba przejść egzamin wstępny. Nas nie interesują wyniki egzaminu po ósmej klasie.
Zabrzański plastyk znany jest ze szczególnej twórczej atmosfery. Uczniowie tej szkoły mogą realizować swoje pasje i przygotowywać się do artystycznej pracy w przyszłości.
Ja jestem w klasie trzeciej i chodzę na fotografię. Zasadniczo interesuję się fotografią oraz malarstwem. I co mi daje? Daje mi zawód i szansę na przyszłość i na rozwój.
Też jestem w trzeciej i też jestem na fotografii i w sumie to, co koleżanka powiedziała, że właśnie też interesuje się fotografią, to w sumie jest taka moja pasja i w sumie dzięki tej szkole mogę rozwijać tą pasję, co jest super.
Ja jestem w klasie pierwszej i jakby mamy lekcje podstawowe, w których jakby się dopiero dowiadujemy, co tak naprawdę będziemy robić przez cały czas naszej nauki. I dopiero za rok w drugiej klasie będziemy mieli wybór.
Ja jestem z drugiej LSP i przyszłam tutaj na projektowanie graficzne z perspektywy na to, że chcę robić tatuaże, jak skończę szkołę.
Też jestem z drugiej LSP jak Emilia i ja wybrałam tą szkołę przez głównie pasję do rysunku, przez to, że chciałam się rozwinąć tutaj i że w przyszłości również chcę mieć pracę powiązaną z rysunkiem, ponieważ to mi sprawia największą radość.
Zawsze lubiłam rysować i stwierdziłam, że zrobię coś w tym kierunku, żeby to był mój przyszły zawód.
Do tej szkoły chodziła moja siostra, mój brat, moja mama tutaj pracuje, mój dziadek był tutaj dyrektorem i mieszkam tam, więc jest zawsze blisko i zawsze jakoś znałam tą szkołę i Po prostu jakby to obudziło tak we mnie tą chęć i talent, a dekor, bo pani była zachęcająca bardzo i się wydawało trudne, a lubię wyzwania.
W programie Dni Otwartych znalazły się warsztaty artystyczne, zwiedzanie szkoły, a także możliwość konsultacji z pedagogami.
Przyszłam na Dni Otwarte ze względu na to, że szkoła bardzo fajnie się zareklamowała. Dni Otwarte są bardzo ciekawe, jak się odbywają i naprawdę warto tutaj przyjść.
Zamierzam tutaj przyjść do tej szkoły od września, no więc w sumie, żeby zobaczyć szkołę i poznać ludzi.
Ja tutaj przyszłam, bo chciałam zobaczyć tę szkołę, ale myślałam może nad projektowaniem wnętrz albo coś takiego.
Nauczyciel doradztwa zawodowego nam podesłał, że możemy właśnie dzisiaj podejść sobie i obejrzeć, jak wygląda od środka tutaj ta szkoła.
Warto podkreślić, że szkoła nie tylko dobrze przygotowuje uczniów do podjęcia nauki na wyższych uczelniach, ale także pozwala zdobyć konkretny, wymarzony zawód.